Siemson, jeśli tu jesteście, to pewnie chcecie się dowiedzieć, jak to w końcu jest z tym księżycem. Czy bazując na fakcie, że z Ziemi widoczna jest ciągle jedna i ta sama jego strona, możemy coś stwierdzić o jego obrocie wokół własnej osi? Cóż, przekonajmy się.
Żeby lepiej zobrazować relacje między Ziemią, Księżycem i Słońcem, przygotowałam na prędce taki prowizoryczny układ. Oczywiście żadna skala nie jest tu zachowana, ale nawet w tak prymitywnych warunkach możemy przeprowadzić kilka ciekawych obserwacji i wyciągnąć z tego sensowne wnioski. Zanim jeszcze przejdziemy do rozwiązywania zasadniczej zagadki, chciałabym Wam pokazać, że przy pomocy tego prostego układu możemy zobaczyć położenie Księżyca względem Ziemi w poszczególnych jego fazach. Na pewno w podręcznikach zetknęliście się z takimi rysunkami, ale zobaczenie tego w 3D pozwala naprawdę uwierzyć, że tak jest. Kiedy Księżyc znajduje się między Słońcem a Ziemią, oświetlona jest ta część, której my z Ziemi nie widzimy. Mówimy wtedy, że Księżyc jest w nowiu. Wraz z ruchem Księżyca obserwujemy coraz większą jego część. Łatwo zapamiętać, że kiedy kształt Księżyca przypomina literkę D, to Księżyc zmierza do pełni. W tym momencie Słońce oświetla całą tarczę Księżyca widzianą z Ziemi i na niebie obserwujemy pełnię. Następnie tarcza Księżyca znika coraz bardziej, układając się w kształt literki C, czyli ciągle maleje, aż znowu cała zniknie podczas nowiu. Ciekawe jest to, że nawet podczas nowiu można czasem zaobserwować delikatny zarys Księżyca. Oświetla go bowiem wtedy światło odbite od Ziemi.
No dobra, skoro już wiemy, jak przebiegają poszczególne fazy Księżyca, przejdźmy do rozwiązania naszej głównej zagadki, czy Księżyc się obraca, czy nie. Zacznijmy od tego, że sprawdźmy, co by było, gdyby się nie obracał.
Żeby to lepiej zobaczyć, przykleję sobie znacznik do tej części, która ma być widoczna z Ziemi i zaczynam ruch wokół Ziemi. Ups, już widać, że to nie działa, ponieważ wraz z przemieszczaniem się Księżyca zmienia się położenie naszego znacznika, zatem z Ziemi widać za każdym razem inną jego stronę. Ok, spróbujmy zatem tak obracać Księżycem, żeby nasz znacznik był stale skierowany w stronę Ziemi.
Wow, zobaczcie! Podczas jednego obiegu wokół Ziemi Księżyc musiał wykonać dokładnie jeden obrót. Czyli mamy odpowiedź na oba pytania z naszej zagadki. Tak, Księżyc się obraca, a jego obrót trwa dokładnie tyle, ile jego obieg wokół Ziemi, czyli około 27 dni. Wiecie, że to zjawisko nosi nawet specjalną nazwę w języku angielskim i to jest tidal locking. A teraz czas na mały bonus. Zawsze przeprowadzając albo obserwując symulację ruchu Księżyca wokół Ziemi, zastanawiała mnie jedna rzecz. Dlaczego właściwie podczas pełni, czyli wtedy, kiedy Księżyc jest dokładnie po przeciwnej stronie Ziemi co Słońce, my tę pełnię obserwujemy? Czy wtedy Ziemia nie powinna nam zasłaniać tego Księżyca?
Podobnie, jak to się dzieje, że podczas nowiu nie obserwujemy zaćmienia Słońca? Wtedy to Księżyc jest pomiędzy Ziemią a Słońcem, no i logicznym wydawałoby się, że Księżyc nam to Słońce będzie zasłaniał. Jednak to zjawisko zaćmienia zarówno Księżyca, jak i Słońca nie jest widoczne tak często, jakbyśmy się spodziewali. Zatem co tu jest nie tak? Cóż, rozwiązanie tej zagadki jest bardzo proste. Okazuje się, że orbita Księżyca jest delikatnie, bo pod kątem 5 stopni nachylona do orbity Ziemi. Stąd moment, w którym wszystkie trzy obiekty, Ziemia, Słońce i Księżyc, znajdują się w jednej płaszczyźnie, występuje zdecydowanie rzadziej niż co miesiąc. Stąd zjawisko zaćmienia zarówno Księżyca, jak i Słońca jest tak rzadkie, dlatego prawdopodobnie jest tak wyjątkowe. Koniec zagadki. Na dzisiaj to tyle. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie dajcie znać, a jeśli macie jakieś ciekawe pytania, to z chęcią o nich usłyszę albo poczytam, a być może na niektóre z nich będę potrafiła odpowiedzieć i może zrobię to w następnych filmikach. Co Wy na to? Koniecznie dajcie znać i do zobaczenia w następnych zagadkach. Pa!